Czy najnowszy film Sama Mendesa ma nam coś ciekawego, nowego do powiedzenia o istocie wojny? Nie. Ale czy to jest dobry film? Tak. Jakby. <laughs>
Jest rok tysiąc dziewięćset siedemnasty. Trwa pierwsza wojna światowa. Starszy szeregowy Blake i starszy szeregowy Schofield mają misję, żeby przedrzeć się przez ziemię niczyją i poinformować drugi batalion wojsk brytyjskich, żeby wstrzymać atak. Jeśli to im się nie uda, setki brytyjskich żołnierzy wpadną w pułapkę Niemców na pewną śmierć.
Czy właśnie zobaczyliśmy oscarowego zwycięzcę za najlepszy film?
Obawiam się, że właśnie zobaczyliśmy zwycięzcę oscarowego za najlepszy film. Myślałem, że po obejrzeniu tysiąc dziewięćset siedemnaście powiem, że okej, że zobaczyliśmy zwycięzcę za najlepszy film, a teraz jestem trochę w takim stanie, że wolałbym, żeby jednak tysiąc dziewięćset siedemnaście nie wygrało tego Oscara.
Tak, ponieważ ma się poczucie, że ten film pomimo swojej wielkiej innowacji technologicznej,
Czy takiej wielkiej?
nakręcenie filmu, który udaje, że jest kręcony w jednym ujęciu, to jest zawsze wielkie osiągnięcie, ponieważ musicie sobie zdać sprawę z tego, wszyscy w ogóle sobie uświadommy w tym momencie, że w momencie, kiedy reżyser się decyduje na taki zabieg jednego ujęcia na cały film, to nic nie może być wywalone z tego filmu. Już nie ma tego miejsca kilku tygodni na montaż, na to siedzenie w zamkniętym studiu i a, to nie zadziałało, to już przeróbmy to, wywalmy to. Jakby nie ma mowy. Wszystko musi być idealnie dopracowane w momencie rozpoczęcia zdjęć, ponieważ zdjęcia to tak naprawdę już koniec roboty filmowej. Dlatego pod tym względem za każdym razem trzeba mieć wielki szacunek do takiego wyzwania, które sobie z sukcesem założył dany reżyser. Ale <laughs> pomijając to wielkie osiągnięcie i te wielkie ambicje Sama Mendesa, no to ten film jednak, tak oglądając go, wydaje się bardzo wtórny, ponieważ nie jest to historia wojenna, której już byśmy nie widzieli w kinie. Ma się takie poczucie, że od takich historii już kino odchodzi.
No właśnie, tysiąc dziewięćset siedemnaście jest filmem, który zaskakująco gloryfikuje wojnę, który gloryfikuje poświęcenie na tej wojnie i antagonizuje wrogów pomiędzy sobą. Coś, co już ostatnio coraz rzadziej się w kinie zdarza. Coraz więcej mamy filmów, które próbują zupełnie inaczej pokazać tę wojnę. Chociażby w ostatnim czasie mieliśmy dokument Petera Jacksona i Młodzi pozostaną, też o pierwszej wojnie światowej. Mieliśmy też film Mela Gibsona Przełęcz Ocalonych, który nie jest może filmem w pełni antywojennym, ale sposób, w jaki pokazuje grozę wojny, jest wyjątkowy i też...
No i najbardziej gloryfikuje postawę naszego bohatera, który nie chce walczyć w tej wojnie i tylko ratuje życia.
Tak. Mamy listy z Iwo Jimy Clint'a Eastwooda, które dają w sposób niesamowity twarz i honor Japończykom podczas wojny. I nagle dostajemy film Sama Mendesa tysiąc dziewięćset siedemnaście oparty na opowieściach dziadka Sama Mendesa i zastanawiam się, czy gdzieś tutaj nie leży problem, bo co prawda to nie jest jeden do jednego przełożenie historii, które opowiadał dziadek Sama Mendesa Mendesowi, ale jednak no czuć jakiś taki sentyment do tej wojny, jakieś takie właśnie sentymentalne podejście, które sprawia, że pewne sprawy są niezauważalne, że patrzymy właśnie na tą wojnę z perspektywy lat i ona jest heroiczna bardzo.
Tak, na koniec filmu dostajemy taką planszę z informacją, że sam Mendes gorąco dziękuje swojemu dziadkowi, ponieważ ten film by nigdy nie powstał, gdyby nie opowieści jego dziadka. I tutaj w tym momencie lampka się zapala. Dlaczego ten film wygląda tak, jak wygląda? Ponieważ myślę, że jest dokładnie tak, jak mówisz, że sam Mendes był zbyt przywiązany do wersji opowiadań swojego dziadka, który opowiadał to, jak był już siedemdziesięcioletnim staruszkiem swoim wnukom. I opowiadał to jako mężczyzna swoich czasów, a sam Mendes no jednak kręci ten film dla widowni dwudziestego pierwszego wieku, drugiej dekady dwudziestego pierwszego wieku. No i właśnie niektóre motywy wydają się już bardzo wytarte i bardzo z naszej perspektywy nieszczere, ale no myślę, że były bardzo aktualne, kiedy dziadek Mendesa opowiadał mu tę historię. I tak na przykład jedną z najbardziej takich nachalnych i kujących w oczy rzeczy jest właśnie podejście do wroga. Ten wróg jest po prostu machiną do zabijania. Każdy Niemiec, który pojawia się w tym filmie, jest po prostu jakimś takim narzędziem śmierci. Tam nie ma człowieka, tam jest determinacja, żeby zabić.
Wygląda to tak, jakby Brytyjczycy mieli duszę, a Niemcy byli tej duszy pozbawieni, bo zostali zaprogramowani do zabijania.
Dokładnie, jakby no to są roboty, to nie są ludzie i no tak jak mówisz, już jakiś czas odchodzimy od tego typu myślenia, ponieważ to właśnie nas prowokuje do wpadnięcia w tą pułapkę wojny, że właśnie po drugiej stronie nie widzimy ludzi, tylko wrogów, jakieś niebezpieczne rzeczy do ubicia. I nawet młodzi pozostaną. Dokument, który jest złożony tylko i wyłącznie z relacji żołnierzy właśnie pierwszowojennych. I żołnierze mówią o tym, że Jak zdarzyło się, że przejęli tych Niemców, przejęli jeńców i zaczęli rozmawiać z nimi, no to zwykłe chłopaki, takie jak my. Dobrze się razem nam nawet spędzało czas.
Ja myślę, że to też znowu wynika nawet nie tyle, że dziadek Sama Mendesa był człowiekiem swoich czasów, bo właśnie w I Młodzi Pozostaną widać, że ci żołnierze mieli taką perspektywę antywojenną na wojnę, skoro oni już ją przeżyli, ale że to może wynika właśnie z tego, że to dziadek opowiadał wnuczkom i wtedy no ubarwia się opowieść, bardziej buduje się wroga, bardziej buduje się właśnie takie skrajności w tej rzeczywistości.
Tak, tak. No tak.
No pewnie gdybym ja miał zekranizować opowieści swojego dziadka z czasu drugiej wojny światowej, to też byłbym uwiedziony przez to, w jaki sposób on opowiadał i trudno byłoby mi odejść od tej perspektywy.
Dokładnie, masz rację, ale wtedy właśnie może bardziej zaakcentujmy to, że to są wspomnienia kogoś, że ja to opowiadam z perspektywy jakiejś osoby, która to przeżyła. No jakoś bardziej zaakcentujmy tą perspektywę tych wydarzeń.
No ale wtedy nie można zrobić filmu w jednym ujęciu, ponieważ to jedno ujęcie bardzo narzuca nam taką perspektywę bycia w tej rzeczywistości i wszystko, co widzimy, mamy wziąć za dobrą monetę, bo tak naprawdę to jest taka filmowa narracja czasu rzeczywistego, więc wszystko to, z czym się spotykamy, jest nam podawane jako prawda absolutna.
Mhm. Poza tym w tym filmie pojawia się jedna, jedyna kobieta i przez to, w jaki sposób ona została pokazana, znaczy z jednej strony to jest bardzo piękna scena, bardzo pięknie wygrana, ale też jaką treść za sobą niesie, jest tak wsteczna, tak nieadekwatna do widowni, której się pokazuje ten film, no, że już bym naprawdę wolała, żeby w ogóle nie było tej sceny, żeby po prostu to był film w stu procentach bez kobiet. Ponieważ ta scena realizuje już takie bardzo nieprzystające do współczesności przekonanie, że kobieta jest tą ulgą dla mężczyzny, jest tym ukojeniem, jest tym bezpieczeństwem i z jednej strony jest to bardzo miłe, ale dla mężczyzny również niebezpieczne, ponieważ wtedy on zaczyna tak osiadać w tej rzeczywistości, zaczyna się czuć zbyt bezpiecznie i może nie będzie chciał wyjść dalej do świata i czynić swoją misję. Dlatego tutaj kobieta jest przedstawiona właśnie jako taka: nie odchodź, zostań ze mną, zobacz, ze mną jest ci bezpiecznie, a tam jest wielki, niebezpieczny świat. No i wtedy mężczyzna musi sobie przypomnieć o swojej wielkiej misji ratowania świata. I wtedy jest tylko takie: Not now, silly woman! Oczywiście ta scena tak nie przebiegała, ponieważ mamy do czynienia z bardzo uroczymi młodzieńcami w tym filmie. Niemniej ta scena miała trochę taki wydźwięk, że właśnie z jednej strony mamy ten męski, poważny świat, świat niebezpieczeństw, wojny, życia i śmierci i naprawdę ważnych rzeczy, a tutaj jest ta taka Domowa pielesza, gdzie żyje kobieta i zawsze tam mężczyzna może znaleźć swoje ukojenie, no ale dopiero jak się upora ze światem.
Także nic się nie zmieniło od czasu greckiego patriarchatu. Mężczyźni żyją życiem publicznym, kobiety żyją życiem domowym i kobietom nic do tego życia publicznego.
Nawet go nie rozumieją tak naprawdę.
Nie rozumieją, bo nie miały praw wyborczych żadnych. Ja myślę, że najgorsze w tej scenie, którą tutaj przywołujesz, jest to, że jeden schemat i jedna klisza wspiera drugą, bo dlaczego ona mówi zostań, zostań, jesteś mi potrzebny do życia, po to, żeby on powiedział nie, nie, nie mogę, ja jestem żołnierzem niezłomnym, ja przeżyję wszystko, cokolwiek mi się przytrafi i dam radę. A to też jest już trochę taka postawa, no wsteczna, no ileśmy już widzieli tych żołnierzy, którzy są właśnie niezłomni, którzy wykonają misję za wszelką cenę, którzy dadzą się wytarzać w błocie, w gównie i w miodzie i we wszystkim, byle tylko im się udało. Jest wręcz kilka takich Robinsonad w tym filmie, które już pokazują, no co by się nie stało, choćby skały srały, to ja i tak dam radę. No jest w tym duża przesada i też ten realizm, który nam się próbuje pokazać za pomocą tego jednego ujęcia, jakoś tutaj urąga.
Mhm. Tak, to prawda. Nasi bohaterowie są już przeturlani przez taką ilość wydarzeń, tyle niebezpieczeństw spotykają na swojej drodze, że faktycznie w pewnym momencie czujemy przesyt. Czujemy, że no nie, no to już zaczyna być trochę niewiarygodna historia. Już ten żołnierz dawno by zginął.
I to się robi na granicy śmieszności w jakichś takich wyjątkowych momentach.
Tak, w pewnych momentach ja, ale wiem, że ty też, zaczęliśmy mieć flashbacki ze zjawy.
Tak.
Tylko że tam DiCaprio turlał się we wszystkim, co możliwe, oblepiał flakami końskimi i skakał ze skał po to, żeby zdobyć Oscara. A tutaj nasz główny bohater myślę, że przechodzi bardzo podobną drogę co DiCaprio w Zjawie, a nawet nie ma nominacji.
I do niczego nigdy nie został nominowany, a uważam, że George MacKay jest świetnym ogniwem tego filmu, jednym z najlepszych ogniw tego filmu i równie dobrze mógłby być wyróżniany. Ale nie jest Leonardo DiCaprio, jest jeszcze mało znanym aktorem, dlatego przecież po co go nominować. Jest to akurat bardzo przykry element tego filmu, że można wyróżnić wszystko, ale nie można wyróżnić mało znanego aktora.
Trochę już sobie ponarzekaliśmy, <laughs> bo jednak no czuć zawód, kiedy jednak ma się dużo oczekiwania, bo też, żeby nie było, my jesteśmy wielkimi fanami Sama Mendesa. Dla nas to jest jeden z tych najlepszych z najlepszych. Większość jego filmu trzymamy cieplutko w serduszku, bardzo blisko centrum.
Ale jak się wie, że ten film za trzy tygodnie dostanie najprawdopodobniej Oscara za najlepszy film, to Wymaga się wiele, tym bardziej, że właśnie chciałoby się, żeby Oscary nie nagrodziły po raz kolejny bezpiecznego wyboru, żeby dziadkowie z Akademii nie dali filmowi wojennemu takiemu, jakie ci członkowie Akademii znają sprzed kilkudziesięciu lat, no bo to żadna frajda. Chciałoby się, żeby film, który zdobywa Oscara za najlepszy film, szedł jakoś do przodu, był odmienny, inny niż wszystko do tej pory, co zostało nagrodzone.
Mhm.
A powiedzmy sobie szczerze, tysiąc dziewięćset siedemnaście Ameryki nie odkrywa.
No na pewno nie pod względem ujęcia tematu, a pod względem narracyjnym, no też nie jest tak, że takich filmów się nie kręci. Aczkolwiek mało. I tutaj można sobie porównać ten film z najsłynniejszymi filmami Emanuela Lubezkiego i szczerze przyznam, że Roger Deakins mi znacznie lepiej podchodzi, ponieważ miałam w pewnym momencie, oglądając ten film, miałam wręcz takie poczucie, wow, jak to się dobrze ogląda, jak to udawane jedno ujęcie sprawia, że ta narracja jest niezwykle płynna i niezwykle wciągająca. I no, zdałam sobie sprawę, że tutaj nie ma takiej popisówy, po prostu kamera podąża za bohaterami i tyle.
Mhm. Deakins nigdy nie był operatorem, który szedłby w popisówę. On był zawsze operatorem bardzo subtelnym i to widać. Lubezki strasznie się, w, szczególnie w swoich ostatnich filmach, szczególnie w Zjawie, popisywał do granic możliwości. To był taki operatorski samogwałt. A tutaj w przypadku Deakinsa rzeczywiście mamy podporządkowanie tej kamery bohaterowi i to jest bardzo ważne, że to bohater jest tą wartością nadrzędną i wydawałoby się, że to jest dosyć oczywiste. Z drugiej strony ja widzę też pewne kłopoty, które wynikają z tego, że jednak to jedno ujęcie jest zrobione i tutaj trzeba znowuż Lubezkiego pochwalić, ponieważ chyba najlepszym filmem, który udaje, że jest jednym ujęciem, jest Birdman.
Mhm.
Fantastycznie tam podążamy za naszymi bohaterami, to wszystko jest idealnie zgrane.
Mhm.
Być może to też wynika z tego, że sam film jest trochę cyniczny, trochę ironiczny, a tutaj mamy wszystko na poważnie, tak samo jak na poważnie mieliśmy wszystko w Zjawie.
Mhm.
Są takie momenty w tym filmie, że miałem takie poczucie, kurczę, no tu powinno być jakieś dodatkowe ujęcie, to bym zrobił cięcie i pokazał coś innego.
Mhm.
To niby jest ogrywane później przez kamerę, ale jednak oko widza jest już trochę przyzwyczajone do tego, że od czasu do czasu przynajmniej to cięcie powinno mieć miejsce. Ja widzę tutaj takie momenty w tym filmie, gdzie oni gdzieś tam natrafili na problemy i musieli je obejść, a nie powinienem tego zauważać.
A ciekawe, a które? Bo e, Mendes mówił o tym. To który?
Dla mnie był moment pokazania zdjęcia jednego z bohaterów, który je wyjmuje i normalnie w filmie mielibyśmy takie przeciwujęcie na to zdjęcie, a dopiero kamera Deakinsa musi obejść bohaterów i nam to zdjęcie pokazać.
Mhm. No tak, tak, tak. Mhm. Tak.
Kilka razy jeszcze miałem takie wrażenie, poza tym jednak jest tak, że jak ci ktoś powiedział, że film jest zrobiony w jednym ujęciu, ale wiesz, że nie jest zrobiony w jednym ujęciu, to czekasz, gdzie te markowane ujęcia?
Mhm. Tak, tak. Szukasz, szukasz.
Tam naliczyłem się ze trzy, to trzeba przyznać, że to jest bardzo mało i pewnie ich tam było dużo, dużo więcej, ponieważ w przeciwieństwie do tego, jak yy, pracuje Lubezki, który robi dużo takich szybkich szwenków, gdzie są cięcia.
Mhm, mhm. Mhm. Tak, tak.
Tutaj czegoś takiego nie było, więc zastanawiam się, jak to robili.
Ja miałam kilka pomysłów.
Ja też o tym myślałem, a to też nie jest dobre, że myślisz o tym elemencie technicznym podczas filmu. To cię powinno wciągnąć na sto procent.
Ale no, moim zdaniem Deakins prowadził na tyle płynnie tą kamerę, że jednak w pewnym momencie, i u mnie to było bardzo szybko, zapomniałam o tym, że to jest kręcone w jednym ujęciu.
Tak.
Po prostu bardzo dobrze mi się oglądało ten film.
I chwała tutaj dla Deakinsa. Deakins też miał miejsca, gdzie mógł się wyżyć, ponieważ on prześlicznie oddaje klimat i koloryzuje rzeczywistość.
Mhm. Tak.
I jest taki moment w opuszczonym miasteczku nocą i ono to jest przepięknie sfilmowane, fantastycznie.
Tak. W ogóle tutaj są takie dwie szalenie oniryczne sceny i no, ogląda je się nieziemsko i jesteśmy z tym bohaterem. I ja, zwłaszcza w tej drugiej scenie, kiedy nasz główny bohater dociera do miejsca, gdzie ludzie śpiewają, to ja miałam, ja miałam takie poczucie, nie wiem, jesteśmy w krainie elfów chyba już, jakby trafił do nieba jednak.
No tak, to jest świetna scena. Mhm.
Ale ta scena w miasteczku też jest nieziemska i w ogóle ten film ma mnóstwo takich bardzo silnych, mocnych momentów.
Mhm.
W ogóle mam wrażenie, że te pierwsze czterdzieści pięćdziesiąt minut to jest zdecydowanie najmocniejszy element tego filmu.
Mhm.
Ogląda to się niesamowicie.
A później zostaje popełniony błąd scenariuszowy, przynajmniej moim zdaniem, i wtedy troszeczkę się ten film narracyjnie rozpada, ponieważ zamiast budowania relacji w tym filmie, no mamy już taką, kilka osób to, to powiedziało, że to jest trochę taka gra komputerowa i coś jest niestety na rzeczy.
Tak. Mhm.
Właśnie gdzieś tak od połowy filmu to jest mocniej zaakcentowane, że dzieją się bohaterowi przede wszystkim wydarzenia i nic więcej.
Tak. I dokładnie. I wtedy te flashbacki do zjawy są jak najbardziej akuratne.
Tak, tak.
Ale no chciałam powiedzieć więcej o tych najlepszych momentach filmu, czyli właśnie pierwszych pięćdziesięciu minutach, które momentami są po prostu nieziemskie. Kiedy nasi bohaterowie trafiają do tego No Man's Land, tej ziemi niczyjej, która po prostu była od lat polem walki, wszelkich tych rzucanych bomb, strzelanin, tych wielkich lejów po właśnie bombowych, pominowych i nie wiadomo jeszcze jakich, pogranatowych. No to wow!
Jaka tam jest scenografia wtedy, jak jest niesamowicie to wszystko rozplanowane, bo właśnie też trzeba zwrócić na to uwagę.
To jest... Tak.
Zupełnie inaczej, tak mi się wydaje, musi w przypadku filmu, który jest robiony pozornie w jednym ujęciu, wyglądać plan filmowy.
Mhm. Tak.
Tam cała choreografia musi być rozpisana tak drobiazgowo, tak niesamowicie. No, kamera musi wiedzieć, jakie elementy minąć, bohaterowie też muszą wiedzieć, jak się cały czas względem tej kamery poruszać.
Tak, tak.
No to jest niesamowicie mrówcza praca i też wtedy właśnie ta scenografia robi jeszcze większe wrażenie, ponieważ ona nie jest pokawałkowana.
Tak.
To wszystko widzimy. Cały zbudowany plan wojny. Rewelacja. I tutaj też jeżeli dostanie ten film Oscara za scenografię, no to nie będę miał nic przeciwko, ponieważ Dennis Garner wykonał Gigantyczną, rewelacyjną pracę.
Tak. Tak.
Zarówno ta ziemia niczyja, o której powiedziałaś, jak i też to miasto i okopy tak samo. No jest to perełka scenograficzna.
To, co widzimy, wydaje się niezwykle autentyczne i przez to szalenie wstrząsające.
Mhm.
I zwłaszcza dlatego warto zobaczyć ten film. Ale jak mówisz o tej choreografii, jaka to była mrówcza praca, to myślę, że tutaj bardzo przydało się to, że sam Mendes też jest reżyserem teatralnym i on przyznał, że dla niego oczywiście to było wielkie wyzwanie, ale z drugiej strony no, miał poczucie, że to zna, że właśnie tak przecież wygląda praca w teatrze, że najpierw robisz dużo, dużo, dużo prób, żeby potem pach i jeden wieczór i wszystko się dzieje ciągiem. I tutaj było bardzo podobnie, że oni bardzo długo ćwiczyli to wszystko, przygotowywali się, ale kiedy już przyszło co do czego do kręcenia, to robili bardzo mało powtórek.
Mhm. Ale nadal y, jednak w teatrze nie ma kamery, która musi prowadzić bohaterów, no i scena ma jakieś bardzo konkretne wymiary, a plan filmowy w tym przypadku był raczej gigantyczny.
Mhm. Poza tym widz już wtedy nie wybacza.
No właśnie, nie można zagrać kolejnego spektaklu następnego dnia i się poprawić. Film jest filmem, już tak został zrobiony, no i nic się tutaj nie zmieni.
A w ogóle zauważyłeś, jaka jest kolorystyka tego filmu? Ponieważ ona mi bardzo przywodziła na myśl takie odrestaurowane, koloryzowane zdjęcia właśnie z pierwszej wojny światowej. Nawet trochę przypomina i Młodzi pozostaną pod względem kolorystycznym. Te twarze nie są tak do końca naturalnie świeże, naturalnie cieliste, jak mogłyby być. Te, te kolory są trochę takie bardziej, nie wiem, no jakąś taką szatą jeszcze pokryte.
To teraz muszę iść drugi raz na ten film i się zastanowić.
<laughs> Nie, naprawdę, bo tak oglądałam i stwierdziłam, że to mi jednak przypomina trochę te archiwa pierwszo- i drugowojenne. Poza tym, jak już jesteśmy na kolorystyce, to też warto zauważyć, jak wielki kontrast sam Mendes daje tutaj między przyrodą a wojną. Ta przyroda pojawia się bardzo rzadko, ale no robi ogromne wrażenie. Ponieważ w tym filmie mamy wielki kontrast, ale też nie to, że jakiś bardzo nachalny, między spokojem zieleni, a no właśnie tymi takimi szaro-burymi, piaszczystymi realiami wojennymi.
Kiedy powiedziałaś o tym kontraście pomiędzy przyrodą a wojną, to przypomniało mi się, co może być przyczyną jednak pewnej klęski tysiąc dziewięćset siedemnaście, bo z czego jest znany sam Mendes? Co wychodzi mu najlepiej? Opisywanie relacji, najlepiej relacji rodzinnych, ewentualnie bardzo bliskich relacji międzyludzkich. Tutaj jednak trochę tego brakuje. Co prawda sytuacja początkowa jest taką sytuacją rodzinną, ponieważ starszy szeregowy Blake ma iść na tą misję, ponieważ w tym drugim plutonie jest jego brat.
Ale okazuje się, że to nie jest jednak najważniejszy element tego filmu, a jednak sam Mendes najbardziej potrafi opowiadać historie rodzinne. No, o czym była Droga do szczęścia, o czym była Droga do zatracenia, o czym było American Beauty, o czym był Skyfall.
Mhm.
Wszystko to są historie rodzinne, takie małe dramaty rodzinne, które rewelacyjnie umie sam Mendes opowiadać. Tu tego zabrakło i być może jest to jeden z największych mankamentów. To znaczy u podstawy powstania tego filmu oczywiście leży historia rodzinna, dziadek Mendes opowiadający historię o pierwszej wojnie światowej.
Mhm.
Ale paradoksalnie to jednak sama Mendesa zgubiło.
No właśnie. No właśnie, i czemu nie ugryzł to od tej strony? Poza tym warto zauważyć, że w ogóle to jest debiut scenariuszowy Sama Mendesa. On współtworzył ten scenariusz wcześniej, jednak polegał na scenariuszach pisanych przez kogoś innego. A jednak tak dobrze czuł te filmy.
Może trzeba było tak to zostawić, ponieważ ten film jednak ma czasem takie niezgrabności scenariuszowe, czy też dialogowe i troszkę wtedy uszy siadają.
Tak, tak. Ale właśnie, jest jeszcze jeden zabieg w tym filmie, który szalenie mi się podobał, a który myślę, że zdecydowanie nie jest przypadkiem, a mianowicie, że stopnie wojskowe w tym filmie są przyznawane aktorom za zasługi.
Mhm.
Czyli na przykład generałem w tym filmie jest Colin Firth, największa gwiazda, zdecydowanie najbardziej zasłużony aktor, który gra w tym filmie. Później drugi stopniem jest Benedict Cumberbatch, też oczywiście wiadomo, a na przykład podległy im stopniem jest wschodząca gwiazda Andrew Scott.
Taki sam stopień ma zresztą Richard Madden, również wschodząca gwiazda.
Dokładnie, a tacy najniższym stopniem są nasi właśnie główni bohaterowie, jako najmłodsi i z najmniejszym doświadczeniem, no można tak powiedzieć.
No aż naprawdę chciałbym, żeby to nie był przypadek, bo brzmi to świetnie.
Tak.
Dla porządku powiedzmy sobie, że tysiąc dziewięćset siedemnaście jest nominowany do dziesięciu Oscarów. Tak jak już wspominaliśmy wielokrotnie, jest to aktualnie największy faworyt w wyścigu oscarowym, żeby wygrać kategorię najlepszy film. Sam Mendes jest nominowany za reżyserię, tam też jest największym faworytem obok reżysera Parasite'a. No i oczywiście tysiąc dziewięćset siedemnaście ma od groma nominacji za elementy techniczne, za efekty specjalne, za dźwięk, za zdjęcia, za scenografię, za kostiumy i charakteryzację, jeżeli się nie mylę. Pewnie większość przegra, ale może gdzieś tam uda mu się jednak wygrać, bo oczywiście ten film, jeżeli chodzi o elementy techniczne, jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Ale my nasze uczucia oscarowe mamy ulokowane nieco gdzie indziej.
No ja się nie pogniewam, jak dostanie ten film za zdjęcia, no bo to zawsze jest wielkie osiągnięcie. Na pewno się nie pogniewam, jak dostanie za scenografię. Bardzo też zresztą były dobre kostiumy w tym filmie.
Tak, jak wyróżnią elementy techniczne, to ja się też nie obrażę, chociaż jeżeli chodzi o zdjęcia, przypominam, że jest Lighthouse, który i tak nie dostanie Oscara, więc nie ma co to kopii kruszyć, a w drugiej kolejności rzeczywiście stawiałbym tutaj na tysiąc dziewięćset siedemnaście.
No właśnie. Ja nawet bym się nie kłóciła, jak sam Mendes dostałby nagrodę za najlepszą reżyserię, ponieważ, no właśnie, kręcić taki film to jest ogromne wyzwanie i zawsze warto to docenić.
Ale można docenić również Bonga z Korei Południowej.
Owszem, ale jeżeli na przykład Parasite by dostał za najlepszy film, no to wtedy... Po prostu nie chciałabym przede wszystkim, żeby tysiąc dziewięćset siedemnaście zdobył nagrodę za najlepszy film, ponieważ no po raz kolejny nagrodę za najlepszy film zdobywa bezpieczny film, który w zasadzie treściowo nic nie wnosi nowego do kina.
Wręcz nas cofa.
I po co to komu? Ale jak będzie, to jeszcze zobaczymy. Dajcie znać, jakie na Was zrobił wrażenie tysiąc dziewięćset siedemnaście, a od nas póki co to by było na tyle. Pa!